Pelargonie to chyba najbardziej popularne rośliny na balkonach i tarasach i coraz częściej decydujemy się na ich zimowanie, zwłaszcza jeżeli udało nam się nabyć wyjątkową odmianę, którą chcemy zatrzymać na dłużej. Przełom lutego i marca to dobry moment, żeby zacząć je wybudzać z zimowego snu. Jak to zrobić i jak się nimi zająć, żeby już niedługo pięknie i obficie kwitły? Przypomnienie tych informacji będzie tematem dzisiejszego filmu z cyklu Balkony i Tarasy. Zapraszam! Wybudzenie pelargonii z zimowego snu to nic innego jak zachęcenie ich do rozpoczęcia nowego sezonu wegetacyjnego, ponownego wzrostu i kwitnienia poprzez zapewnienie im odpowiedniej temperatury, systematycznego podlewania i odżywienia. A jak to przeprowadzić, zależy w dużej mierze od warunków, w jakich przechowywaliśmy nasze okazy zimą. Najlepiej byłoby, gdyby pelargonie w czasie zimy były trzymane w jasnym pomieszczeniu o temperaturze 5-10 stopni Celsjusza. W praktyce najczęściej takiego idealnego miejsca nie mamy, więc na czas zimy stawiamy te byliny w miejscach, gdzie jest chłodno, ale gdzie temperatura nie spada poniżej zera, w lekko ogrzewanych szklarniach, domkach, garażach, piwnicach czy na klatkach schodowych. Czasami decydujemy się też na zimowanie ich w ciepłych domach i mieszkaniach. Pelargonie są niezwykle wytrzymałe i jeżeli ich zimą nie przesuszymy ani nie przelejemy oraz uszanujemy ich czas spoczynku, niemal w każdych warunkach są w stanie przetrzymać do wiosny. Nawet jeżeli po przyniesieniu do domu prezentują się one niezwykle słabo, wcale nie oznacza, że będą słabo rosnąć i kwitnąć latem. Dopóki widać zawiązujące się nowe przyrosty, a także to, że po przycięciu łodyga wewnątrz jest pełna i żywa, a nie uschnięta i pusta, możemy liczyć już niedługo na piękne kwitnienie. Taką niezbyt pięknie wyglądającą pelargonię warto jednak nieco przyciąć, w ten sposób później się zagęści, ale o przycinaniu i robieniu sadzonek z odciętych fragmentów pelargonii opowiem więcej w kolejnym filmie z cyklu Balkony i Tarasy w przyszłym tygodniu. Wracając do dzisiejszego tematu wybudzania tych wspaniałych roślin, robimy to najczęściej przynosząc je pod koniec lutego lub w marcu do ciepłego domu i stawiając w jasnym miejscu. Możemy je też wystawić z miejsca zimowania na dwór, jeżeli do tej pory były trzymane w chłodzie i są przyzwyczajone do niskich temperatur. Wtedy mogą przebywać w ogrodzie lub na balkonie, o ile oczywiście temperatura nie spada poniżej zera, i same stopniowo będą się wybudzać wraz z przyrodą dookoła. Gdy jednak będą zapowiadane wiosenne przymrozki, pelargonie należy wnieść z powrotem w miejsce zimowania. I w tym wypadku należy liczyć się także z tym, że w taki sposób rośliny będą wybudzać się dłużej i prawdopodobnie nieco później zakwitną. Jest to jednak metoda dla tych, którzy nie mają o tej porze miejsca w domu dla pelargonii, na przykład z uwagi na to, że parapety zajęte są przez rozsady lub domowe rośliny doniczkowe. Jeżeli zależy nam na tym, by nasze pelargonie kwitły już w maju, przeniesienie ich w ciepłe miejsce w marcu jest konieczne.
I co robimy dalej? Pierwszą rzeczą, na jaką musimy zwrócić uwagę, to stan, w jakim są rośliny po zimowaniu. Czy nie widać na nich oznak chorób lub żerowania szkodników. Wszystkie uschnięte, brązowe, przegniłe czy z plamami części roślin wycinamy i usuwamy. Jeżeli zauważymy obecność szkodliwych owadów, np. mszyc, które często również budzą się wiosną i są widoczne na zimowanych pelargoniach, należy się ich jak najszybciej pozbyć. Możemy postarać się jak najdokładniej oczyścić z nich rośliny ręcznie, w miarę możliwości, lub pod prysznicem. Następnie warto ustawić w miejscu odosobnionym od pozostałych roślin w domu, żeby mszyce nie przeniosły się przypadkiem na inne okazy, przeprowadzić im kwarantannę połączoną z leczeniem wybranym domowym sposobem lub wybranym środkiem ochrony roślin. Może być to na przykład oprysk naturalnym preparatem na bazie oleju rydzowego, który jest nietoksyczny, bezpieczny dla środowiska ludzi i zwierząt i który możemy nabyć w formie koncentratu lub gotowego do użycia sprayu. Można go stosować interwencyjnie i zapobiegawczo. Jak każdy preparat olejowy, należy nanieść go bardzo dokładnie na rośliny, żeby oprysk dotarł do wszystkich szkodników. Dalsze postępowanie przy wybudzaniu pelargonii, jak już wspomniano, zależy od sposobu ich zimowania i od tego, jak rośliny je przeszły. Jeżeli warunki były idealne, rośliny mają prawdopodobnie zwarty pokrój i ciemnozielone liście. Jeżeli brakowało im światła i były trzymane w niskiej temperaturze, prawdopodobnie wypuściły niewielkie, żółte, wybiegnięte młode przyrosty, a zielone liście zrzuciły i są praktycznie w bezlistnej formie. Okazy trzymane w ciepłych pomieszczeniach zachowują zazwyczaj zielony kolor i liście, ale tracą swój zwarty pokrój. Ich pędy są ładnie wybarwione, ale mocno wydłużone. Co robimy w każdym z tych przypadków? Najmniej pracy mamy oczywiście z pelargoniami przechowywanymi przez zimę w warunkach idealnych, zwłaszcza jeżeli przed zimą je również przycięliśmy. Teraz wystarczy oczyścić je z ewentualnych uschniętych czy pożółkłych liści, przyciąć tylko to, co niezbędne i postawić w miejsce jasne, na przykład bezpośrednio przy oknie. W tym przypadku może być to już nawet okno od strony południowej. Od tego momentu zaczynamy roślinę regularnie podlewać i po mniej więcej 2-3 tygodniach możemy stopniowo wznowić nawożenie wybranym nawozem. Jeżeli już teraz wiemy, w jakich donicach chcemy je uprawiać latem na balkonie lub tarasie, możemy je od razu przesadzić w świeże podłoże. Wtedy nawożenie wznawiamy około 4-6 tygodni po przesadzeniu. Nieco inaczej musimy zająć się pelargoniami, które były przechowywane w chłodnym miejscu, ale bez dostępu do wystarczającej ilości światła, oraz pelargoniami przechowywanymi w cieple, które zanadto wybujały.
Aby z nich uzyskać znowu zwarte egzemplarze o gęstym pokroju, należy je przyciąć. Najczęściej robi się to nad trzecim, piątym pąkiem, ale warto zawsze przyjrzeć się roślinie oraz sprawdzić, które gałęzie są uschnięte i gdzie widać pojawiające się młode liście i przyrosty. Niekiedy po przyniesieniu warto takie wybujałe pelargonie zostawić w domu na tydzień lub dwa i zobaczyć, czy roślina samodzielnie nie wypuści od dołu nowych pędów i dopiero potem przyciąć roślinę. Albo możemy zdecydować się od razu na radykalne cięcie. Nie należy obawiać się cięcia pelargonii. Rośliny te lubią przycinanie i doskonale się po nim regenerują. Nawet jeżeli z naszego okazu po zimowaniu pozostaną pojedyncze gołe pędy, nic nie szkodzi. Już niedługo taka pelargonia z pewnością będzie znowu zachwycająca. W dalszej kolejności pamiętajmy już o regularnym podlewaniu i odżywianiu. Poczekajmy, aż pelargonie zaczną przyrastać i wypuszczać nowe pędy. Po mniej więcej 3-4 tygodniach z takich młodych przyrostów będzie można zrobić kolejne sadzonki i w ten sposób rozmnożyć rośliny. Ale o tym, jak już wspomniałam, będzie mowa w jednym z kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień. A od kwietnia, gdy temperatura na zewnątrz będzie oscylować w granicach 15 stopni Celsjusza, warto zadbać o hartowanie pelargonii i wystawiać je na zewnątrz najpierw na godzinę w cień, potem na dłużej, stopniowo i pomału przyzwyczajając do słońca i warunków atmosferycznych panujących na dworze. Po to, żeby w maju były już gotowe do sadzenia w balkonowych i tarasowych doniczkach i żeby stały się kolejny raz cudowną, kolorową, roślinną dekoracją. I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów z cyklu Balkony i Tarasy oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.